Hej, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam przedstawić moją recenzję pewnego produktu. A jest to plasterek na nos, ściągający pory, czy czyszczący pory. Ten dostałam od mojej Wicki, którą serdecznie pozdrawiam. I dziękuję. Ja używałam wielokrotnie takich plasterków. Wcześniej na przykład używałam Nivei, jeszcze wcześniej jakieś, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam nawet nazwy jakiej firmy. Można je dostać. No teraz chyba raczej u nas w drogeriach raczej nie występują. Był boom, ale się skończył boom na te rzeczy. Teraz to raczej na Allegro znajdziecie. No i dobra, bo wygląda to od złoty do 11 zł, oczywiście za sztukę albo za komplet. Przeróżne są plasterki, nie tylko na wągry na nosie, ale i na pryszcze i tak dalej. Przeróżne bezbarwne, barwne, niebarwne i robiące cuda niewidy. No dobrze, i co jeszcze? Co Wam opowiem na temat tego czegoś? Wyciąga się. Oczywiście już tu nic nie mam. Jest to taki plastikowy prostokącik, na którym jest plasterek ładnie wyprofilowany tutaj właśnie na nos i na te okolice przy nosie, na te policzkowe, gdzie najwięcej oczywiście wągrów mamy. Nakładamy ten plasterek na wilgotną skórę i czekamy 10 minut? 10 minut. Do momentu, aż wyschnie. Wtedy spokojnie, delikatnie ściągamy ten plasterek. No jak tu jest napisane, and dada. No niestety dada nie było. Ani w tym wypadku, ani w wypadku plasterków z Nivei, ani w tamtych wcześniejszych. Człowiek za każdym razem ma nadzieję, że coś może jednak zdziałają, <laughs> a niestety nie zdziałają. No co? No nic. Pamiętam, że raz w życiu, jak nałożyłam ten plasterek, chyba za pierwszym razem, jak ściągnęłam, to pamiętam, na tym plasterku widać było takie czubki wągrów, po światło oczywiście. Czyli coś tam jednak wyciągnęłam. Później niestety to już ani razu więcej nie zadziałało. Tak więc nie wiem, albo ja coś źle robię, albo moja cera jest tak oporna na różne czyszczenie i wyciąganie tych badziewi ze swoich porów, że niestety nie działa. Tak więc no, fajnie, że są takie rzeczy. Może nie, na niektórych działają. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie. Czy używaliście, czy może u was to działa, może u mnie <laughs> tylko nie działa. To jest jeszcze tea tree.
I with manuka honey. Czyli z miodem i z cytry. Cytry, no okej. Z drzewa herbacianym. Łagodzący i w ogóle, w ogóle. No fajnie, tylko że efektu nie było. Szkoda. Wielka szkoda, bo byłoby to naprawdę wielką alternatywą do maseczek. Bo nakłada się, nie trzeba babrać się ze spłukiwaniem tego, później ściąganiem i tak dalej, tylko na lekko wilgotne ciach, ciach. Nakładasz, zdejmujesz, możesz to nawet, nie wiem, w pracy sobie zrobić, nie? Gdzie maseczkę raczej nie zrobisz. Tak więc no nie, jestem na nie. <laughs> Dajcie mi znać, co tam u Was i jak podchodzicie do takiego produktu. Pozdrawiam serdecznie, pa!